Cześć, z tej strony Szymon Szabłowski. Jest poniedziałek, godzina 7 rano. Zapraszam Cię na drugi odcinek podcastu w budowie. Chciałbym dzisiaj powiedzieć Wam o różnicach w pracy u generalnego wykonawcy i u podwykonawcy. Dlaczego mogę o tym dużo powiedzieć? Dlatego, że wpisałem sobie to wszystko w internet i znalazłem dużo informacji. Oczywiście żartuję. W mojej przygodzie zawodowej pracowałem zarówno u generalnego wykonawcy, jak i w firmie podwykonawczej. No i chciałbym trochę opowiedzieć o tych różnicach, o tym, jak dla inżyniera wygląda perspektywa rozwoju, zarówno w jednym, jak i drugim sposobie, można powiedzieć, poprowadzenia kariery zawodowej, o tym, jakie można zdobyć doświadczenia, o tym, jakie są przede wszystkim plusy i minusy pracy u generalnego wykonawcy i podwykonawcy. Tak więc może na początku powiedzmy sobie, na czym polega system generalnego wykonawstwa. Otóż generalnym wykonawcą można nazwać przedsiębiorstwo lub firmę, która zajmuje się kompleksową realizacją prac budowlanych na każdym jej etapie, czyli od stworzenia fundamentów, w ogóle od prac ziemnych przez fundamenty, konstrukcję obiektu, przez oczywiście roboty związane z elewacją, ociepleniem, wykończeniem. No to już jakby wszystko zależne jest od tego, jaki jest zakres danej inwestycji, bo wiadomo, że projekty mogą być zarówno jeśli chodzi o budowę budynków, jak i rozbudowy, czy też renowację zabytków. Mówię tutaj przede wszystkim o budownictwie kubaturowym, bo też więcej rzeczywiście będę poruszał tych tematów, w których ja osobiście miałem doświadczenie. Nie chcę odnosić się do tematów związanych z budową dróg i mostów, bo tutaj faktycznie tego doświadczenia osobiście nie mam. Tak więc generalny wykonawca, mimo tego, że często są takie wymogi, by to on miał swoją kadrę pracowniczą, czyli w przetargu startuje z pozycji dużej firmy, która jest w stanie właśnie zrealizować dany cel budowlany własnymi zasobami. I tutaj jednak mimo wszystko większość tych firm w Polsce opiera się na podwykonawcach, czyli mamy taką strukturę, gdzie na górze jest generalny wykonawca, który bierze całą budowę, a niżej firmy podwykonawcze, które kroją sobie poszczególne fragmenty tortu, czyli wyciągają działki takie jak właśnie roboty ziemne, konstrukcja budynku, roboty elewacyjne, posadzki, tynki, no to już jest tego bardzo dużo, instalacje. Tak więc tak w dużym, dużym uproszczeniu i skrócie można właśnie w ten sposób to określić. Czyli jest jedna duża firma, która ma takie odnogi i tymi odnogami są właśnie te mniejsze firmy podwykonawcze. Aczkolwiek to wcale nie muszą być tak małe firmy, bo przecież ta firma podwykonawcza może realizować w jednym czasie kilka budów w różnych lokalizacjach. Tak więc, tak jak mówię, jest to w takim dużym uproszczeniu zobrazowanie dla Was, dla tych przynajmniej, którzy nie są w tym zorientowani, jak w ogóle wygląda taki podział na generalnego wykonawcę i podwykonawcę. No i teraz chciałbym przejść do tego, jakie są plusy i minusy pracy dla inżyniera właśnie w firmie, która jest generalnym wykonawcą i podwykonawcą. No i zacznijmy może od generalnego wykonawcy, od takich plusów. Generalny wykonawca ma kontrolę nad całością projektu budowlanego, przez co inżynier, który zatrudni się w takiej firmie, będzie miał do nadzorowania szeroki zakres robót, czyli będzie po prostu miał pod sobą te wszystkie firmy podwykonawcze, czy też ludzi z samej firmy generalnego wykonawcy, ale o szerokim zakresie działań. Czyli powiedzmy teraz znowu tak obrazowo, praca u generalnego wykonawcy jest to praca, gdzie inżyniera interesuje cały ten tort. No i właśnie takim plusem pracy u generalnego wykonawcy jest to, że mamy wówczas wszystkie branże, czyli nadzorujemy wszystkie branże. Oczywiście często tak bywa, że w tych firmach każda z branż, czyli elektryczna czy sanitarna, mają swoich kierowników, ale my czuwamy nad tym, aby na budowie koordynować każdy z tych zespołów, każdą z tych firm. Czyli mamy pełen obraz budowy, interesuje nas pełen obraz budowy. Nie może być tak, że skupiamy się tylko na elemencie, który realizujemy w tej chwili, bo już musimy wybiegać myślami do przodu. Zresztą jakby nie patrzeć, czy będziemy pracować u generalnego, czy u podwykonawcy, to zawsze trzeba w naszym zawodzie patrzeć do przodu, aczkolwiek tutaj wybiegać może tych kroków do przodu o kilka więcej, bo tak jak mówię, jest tych ekip do nadzorowania dużo i dlatego należy do tego podejść właśnie w taki sposób bardzo szeroki. Większy zakres obowiązków na pewno jest to Jest to pewne u generalnego wykonawcy. Czy będziemy to traktować jako plus, czy jako minus? Myślę, że raczej jako plus, bo oczywiście większy zakres obowiązków to nasz bardziej dynamiczny rozwój. Dla niektórych, zwłaszcza na początku swojej kariery, może to być jednak lekko przytłaczające, więc można do tego podejść, jak powiedziałem, na dwa sposoby. Może to być zarówno plus, jak i minus. W firmie generalnego wykonawcy bardzo często spotkamy się z tym, że nie mamy w zasadzie własnych pracowników fizycznych. Oczywiście nie mówię, że na pewno, ale bardzo często tak bywa, że właśnie te firmy wolą opierać się na podwykonawcach, ponieważ nie są to pracownicy etatowi dla nich. Chodzi oczywiście o utrzymanie takiego pracownika, ale także jest to pewien taki plusik dla właśnie inżyniera, że nie musi pilnować swoich ludzi, bo jak wiemy, oni są rozliczani wtedy najczęściej z godzin, chociaż to oczywiście nie jest nic pewnego. Może być w tej firmie tak, że ci pracownicy fizyczni mają płacone od zrobionego, czyli na akord. Jednak najczęściej z tego, co zauważyłem, jest tak, że ci pracownicy, jeśli już firma ma własnych u generalnego wykonawcy, są to tak zwani pracownicy godzinowi. I właśnie tutaj, jeśli tych pracowników nie masz do pilnowania, no jest to zdecydowanie plusem, bo w pracy u generalnego wykonawcy, tak jak mówiłem, ten zakres obowiązków jest dosyć szeroki i musisz jednocześnie ogarniać bardzo dużo rzeczy, zarówno tych na placu budowy, jak i jeśli chodzi o takie roboty czysto biurowe, papierowe. I sam wiem, że jeśli były takie sytuacje, że trzeba było w danym momencie, na danym etapie budowy nadzorować pracę swoich ludzi fizycznych, no to niestety, no wtedy się nie rozdwoimy. Mamy tą robotę biurową, a jeśli nie będziesz pilnował tych ludzi, to oni po prostu, no różnie bywa, ale często nie będą po prostu pracować. Nieposiadanie tych pracowników fizycznych pod sobą bezpośrednio ma jednak plus w firmie u generalnego wykonawcy. Nadzorujesz w tej firmie też tylko podwykonawców. Jeśli tak jest, to na pewno jest dużo łatwiej wymagać i masz tego czasu na prace biurowe więcej. Obmiary, protokoły, przed w ogóle rozpoczęciem budowy, te wszystkie dokumenty związane z BHP, planem BIOS i tak dalej. Kolejnym takim plusem, który różnie może być także odbierany, ja osobiście traktowałem to jako plus, jest to, że właśnie u generalnego wykonawcy jesteś rzucany na głęboką wodę.
Ten zakres obowiązków jest duży, co na początku może Cię przyprawić o takie przytłoczenie, ale faktycznie następuje u Ciebie bardzo dynamiczny rozwój. No jest to po prostu nieuniknione. Jeżeli ktoś przyjdzie i rzuci Ci na biurko, nie wiem, 20 książek, mówi, masz to przeczytać do końca miesiąca, nie ma innej opcji, no to tą wiedzę po prostu musisz zdobyć. No tak samo będzie na budowie, jeśli zostaniesz gdzieś wrzucony i masz nadzorować kilkanaście ekip, tego czasu będzie dla Ciebie zawsze za mało, będziesz miał poczucie tego przytłoczenia, tego, że właśnie trochę nie ogarniasz całej tej rzeczywistości, ale jeśli wytrwasz, to faktycznie ten rozwój będzie znacznie bardziej dynamiczny, nie będzie takiego też znudzenia. Oczywiście to wszystko zależy właśnie od momentu, w którym przychodzisz na budowę, od tego, ile masz wiedzy, jakie miałeś chociażby też te praktyki zawodowe, bo one mogą być bardzo różne. No, sam wiem, że można do nich podejść w taki sposób, że po prostu albo na nich jesteś i szwędasz się bez celu, oby tylko ktoś ci to podpisał. Może być też takie podejście, że w ogóle nie jesteś na budowie, tylko znajomy kierownik podbija ci to. Oczywiście tego nie polecam, ale no nie oszukujmy się, takie sytuacje mają miejsce. A tutaj faktycznie od początku tej pracy może być dużo. Jeszcze to też zależy od struktury firmy, bo jeżeli będziesz w takiej firmie, gdzie jest jakiś duży projekt i tej kadry kierowniczej jest też przynajmniej kilka osób, czyli jest główny kierownik i jest kilku inżynierów, no to jakoś tymi obowiązkami się dzielicie i wtedy możesz dostać faktycznie jakąś mniejszą działkę. Jednak jeśli trafisz do firmy, gdzie kierownik bardziej nadzoruje tylko wtedy, kiedy uważa to za konieczne, a ty na stałe jesteś na budowie, no to wtedy faktycznie obowiązków jest bardzo dużo. Może teraz o minusach pracy u generalnego wykonawcy, bo takie oczywiście też są. Jest to bardzo wysoki poziom odpowiedzialności. Generalny wykonawca ponosi ogromną odpowiedzialność za prawidłowe przeprowadzenie projektu, co niesie za sobą duże ryzyko zarówno finansowe, jak i reputacyjne. I to jest na pewno to, o czym mówiłem, czyli ten ciężar gatunkowy, tak bym to określił, właśnie tej pracy u generalnego wykonawcy. Złożoność zarządzania to właśnie można też traktować jako minus, czyli zarządzanie wieloma aspektami projektu może być po prostu wyjątkowo trudne, wymagające planowania, odpowiedniej koordynacji. Jeśli chodzi dalej o te kwestie, które bym traktował na minus, no to ta rzecz, o której mówiłem, czyli więcej pracy, no tutaj do tego można właśnie podejść dwojako.
To, że masz pod sobą wszystkich podwykonawców, czyli rozliczasz wszystkich podwykonawców. Nie jest tak, że na koniec miesiąca masz tylko swoich ludzi, których nadzorowałeś i których musisz rozliczyć za wykonaną pracę. Tutaj rozliczasz kilka, czasem nawet kilkanaście ekip. Więc kolejny raz trzeba powiedzieć po prostu o tym, że jest to dużo pracy, którą można odbierać właśnie zarówno jako plus, jak i jako minus. Dłuższy czas pracy w jednym miejscu, o tym zapomniałem powiedzieć, właśnie jest to moim zdaniem plus. W sensie takim, że właśnie generalny wykonawca zazwyczaj bierze jakiś duży projekt i jeśli jesteś w tej firmie, no to masz taką jakąś, powiedzmy, perspektywę, że przez rok, dwa masz pewne miejsce pracy, wiesz, gdzie pracujesz, nie musisz aż tak bardzo zastanawiać się, że za miesiąc zostaniesz wyrzucony zupełnie gdzie indziej. Tak więc to jeszcze bym dodał do plusów, o tym zapomniałem powiedzieć. Tak więc teraz może przejdziemy do podwykonawcy. Plusy pracy u podwykonawcy. Otóż na pewno jest to specjalizacja, czyli praca u podwykonawcy daje Ci możliwość rozwoju w konkretnej dziedzinie, czyli pozwala Ci to na skoncentrowanie się na swoim obszarze ekspertyzy. Możesz po prostu mieć wiedzę ekspercką w pewnej niszy budowlanej. Czyli pracując u generalnego wykonawcy, z jednej strony ten rozwój jest bardziej dynamiczny i powiedzmy rozwój o szerszym spektrum, natomiast u podwykonawcy będzie to bardziej zawężone, aczkolwiek może być to wiedza o znacznie wyższym poziomie, czyli tak obrazowo kierownik generalnego wykonawcy, który ma pod sobą bardzo dużo ekip, może mieć dużą wiedzę na temat konstrukcji budynku, ale jeśli pracujesz u podwykonawcy i nadzorujesz tylko i wyłącznie konstrukcję, nie obchodzi Cię to, co będzie później, to wówczas możesz stać się ekspertem w tej dziedzinie i to jest na pewno plus. Kolejnym plusem jest też to, że są to zazwyczaj zadania o konkretnej skali. To znaczy, pracując u podwykonawcy, możesz skupić się nad konkretnymi aspektami projektu i to umożliwia takie bardziej szczegółowe, precyzyjne podejście do pracy. Trochę może jest to nawiązanie do tego pierwszego punktu, aczkolwiek chodzi mi właśnie o fakt, że jeżeli masz tą węższą działkę, ten po prostu jeden z kawałków tortu, możesz się na nim zdecydowanie bardziej i lepiej skupić. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli wówczas faktycznie stajesz się tym ekspertem danej niszy. Współpraca z różnymi firmami to też jest plus, bo daje to szansę współpracować z różnymi generalnymi wykonawcami i ich podwykonawcami, co daje Ci różnorodne doświadczenie. Jeśli chodzi o kolejne plusy pracy u podwykonawcy, to na pewno będzie to fakt tego, że właśnie na koniec miesiąca rozliczasz jedynie własnych pracowników, czyli taki przerób dotyczący jedynie tej twojej działki. Krótszy czas pracy w jednym miejscu to może być zarówno plusem, jak i minusem. To już zależy od twojego podejścia, bo jeśli chcesz bardziej takiej stabilizacji, no to u podwykonawcy może być tak, że będziesz zmieniał po prostu budowę co miesiąc, bo powiedzmy zajmujesz się robotami ziemnymi, robisz to na danej budowie, kończysz, przejeżdżasz na kolejną w zupełnie innej lokalizacji, a na przykład jeśli będziesz odpowiedzialny za konstrukcję, to też oczywiście zależy od skali projektu, no bo może być to budynek o tak dużej skali, że ta konstrukcja będzie trwała miesiącami, może trwać powiedzmy miesiąc, dwa. Tak czy inaczej, pracując u podwykonawcy, no raczej trzeba nastawić się na to, że te projekty są bardziej krótkotrwałe. Ale tak jak mówię, nie można tego wszystkiego tak bardzo generalizować, bo rynek jest bardzo zróżnicowany. Ja na pewno to wszystko mówię zdecydowanie tak z mojego punktu widzenia firm, w których ja pracowałem. Nie były to nigdy jakieś wielkie firmy korporacyjne, raczej firmy średnie i duże. O tym, dlaczego tak wybierałem, to myślę, że powiem w którymś z kolejnych podcastów. No i to chyba byłoby na tyle, jeśli chodzi o te kwestie, które tutaj sobie przygotowałem odnośnie plusów w pracy u podwykonawcy. Przejdźmy teraz do minusów. No i tutaj jest tak, zależność od zleceń, czyli podwykonawcy są silnie zależni od zdolności zdobywania nowych kontraktów, co może prowadzić do pewnej niestabilności finansowej. Faktycznie te projekty, tak jak mówiłem, są często krótkotrwałe i mogą się tak łatwo nie zazębiać, bo oczywiście trudniejsze jest też wówczas trochę te planowanie kolejnych zleceń. Kolejny taki aspekt to ograniczony zakres kontroli, czyli nie mają podwykonawcy takiego samego stopnia kontroli nad projektem jak generalny wykonawca. Może to prowadzić do sytuacji, w których po prostu podwykonawca musi się w pełni dostosować do decyzji generalnego wykonawcy i to wiem, że często budzi jakąś frustrację, bo jeśli już trochę pracujesz w branży, widzisz, że po prostu pewne decyzje podejmowałbyś inaczej, no to pracując u podwykonawcy oczywiście należy prowadzić dialog z generalnym wykonawcą i próbować przekonywać do tego, że jeśli posłuchałby się Twoich zaleceń, to zyskalibyście tyle i tyle czasu, co jest zresztą na plus zarówno dla jednej, jak i drugiej strony, ale no po prostu często bywa tak, że generalny wykonawca chce decydować, mieć pełną decyzyjność i czasami nawet na przekór podjąć decyzję odmienną od tej, którą sugeruje podwykonawca, aby pokazać po prostu tą swoją wyższość. Jest to zjawisko, z którym też się spotykałem, nie jest to sytuacja wymyślona. Jeszcze jeśli chodzi o minusy, no to też pewnie taka mniejsza elastyczność w wyborze projektów, to znaczy podwykonawcy mogą być ograniczeni do wykonywania konkretnych zadań, co może wpływać na po prostu zmniejszoną różnorodność doświadczenia zawodowego dla takiego inżyniera. Co jeszcze? Jeśli chodzi o podwykonawcę, to tutaj jest ten aspekt nadzorowania własnych pracowników bezpośrednio. I tutaj często bywa to bardzo trudne. Chodzi po prostu o to, że jeżeli jesteś zatrudniony u generalnego wykonawcy i masz tych podwykonawców, to ci podwykonawcy mają swojego szefa, czy też swojego kierownika, który zarządza tą firmą i ty po prostu komunikujesz się w zasadzie albo z szefem firmy, albo z kierownikiem firmy podwykonawczej, przekazujesz mu, że coś ma być zrobione tak, tak i tak, w takim i takim terminie, nie widzisz innych możliwości. W takim dużym uproszczeniu, tak? Ale po prostu to ty przekazujesz informacje dla kierownika, czy też prezesa danej firmy, on ma się do tego ustosunkować. Tutaj w pracy u podwykonawcy to ty przekazujesz bezpośrednio ludziom, jakie zadania mają danego dnia wykonywać. Musisz też planować im pracę na każdy dzień, obserwować bardzo ich postępy i zastanawiać się każdego dnia, co mogą robić następnego, czyli musisz po prostu efektywnie wykorzystywać ich czas pracy. Jak wiadomo, z tymi pracownikami bywa bardzo różnie, zwłaszcza w tej branży budowlanej, w firmach podwykonawczych przewija się często tych pracowników setki, a nawet tysiące w ciągu roku może nie, chociaż to też zresztą różnie bywa. Jeśli chodzi też o takie kwestie na plus, o czym zapomniałem także powiedzieć, to fakt, że jeśli pracujesz u podwykonawcy, to często masz więcej informacji na temat finansów firmy i struktury działania firmy, o tym, jak firma funkcjonuje i też masz chyba taki, moim zdaniem, lepszy obraz tego, dlaczego warto tak bardzo pilnować pracy Twoich ludzi, bo z tej ich pracy, z każdej godziny efektywnie przepracowanej są pieniądze, które później wpływają na ten końcowy wynik miesięczny, a ten końcowy wynik miesięczny przekłada się na Twoje wynagrodzenie, na wynagrodzenie firmy, na rozwój firmy, na to, czy firma może się rozwijać, wydawać pieniądze na narzędzia, na sprzęt i tak dalej.
Tak więc tutaj jest to bardziej dla Ciebie taki obraz właśnie funkcjonowania firmy, a u generalnego wykonawcy za to masz taki pełen obraz finansów budowy, czyli bardziej jesteś zorientowany w tym, ile kosztuje powiedzmy metr kwadratowy płytki, ile kosztuje wykonanie metra kwadratowego elewacji, wykonanie konstrukcji, ile za powiedzmy zabetonowanie stropu. Te stawki są Tobie takie bardziej znane właśnie z bardzo szerokiego zakresu u generalnego wykonawcy. U podwykonawcy też oczywiście znasz te ceny, ale właśnie już tej twojej powiedzmy, jak ja to określałem, niszy, czyli tej wąskiej działki. Wiesz dokładnie, ile kosztuje powiedzmy szalunek, jeśli na przykład pracujesz w firmie, która zajmuje się konstrukcjami. Tak więc takie są te różnice. Wiesz też więcej o finansach całej budowy w tym kontekście, jeśli chodzi o generalnego wykonawcę, że wiesz dokładnie, ile kosztuje cała budowa, czyli cały ten projekt duży, którym zarządzasz. Bezpośrednio też ty komunikujesz się z inwestorem. Tak więc tutaj, tak jak mówiłem wcześniej o tej odpowiedzialności, jest ona większa u generalnego wykonawcy, bo to ty bezpośrednio odpowiadasz. Nie obchodzi inwestora to, że ty będziesz tłumaczył się powiedzmy, z nieterminowego wykonania harmonogramu. Powiesz, że tak, ale tutaj mój podwykonawca był niedyspozycyjny, on zawalił, to jest jego wina. No nie, no tutaj inspektora nadzoru czy też inwestora nie będzie to interesowało, bo ty jesteś generalnym wykonawcą, ty reprezentujesz firmę generalnego wykonawcy i to ty odpowiadasz za te firmy podwykonawcze. No więc tak, reasumując, te dwie drogi, zarówno generalnego wykonawcy, jak i podwykonawcy, mają równie dużo plusów, jak i minusów, na co wpływ mają także takie czynniki, o których tu nie wspominałem, jak struktura firmy, sposób zarządzania, podejścia, też podejścia do kadry kierowniczej. Aczkolwiek z mojego doświadczenia na pewno jeśli chodzi o pracę u generalnego wykonawcy, to mój rozwój był bardziej dynamiczny, to podkreślałem kilkukrotnie i tego chciałbym się trzymać i o tym mówić w sposób zdecydowany, ponieważ praca u generalnego wykonawcy dla mnie osobiście była takim etapem bardzo dużego wzrostu i rozwoju. Oczywiście, no to też zależy od wielu kwestii, od tego, że czy chcecie pracować w delegacjach, czy nie. Tutaj o tym w ogóle nie powiedziałem, że przecież ta praca w delegacji to ma taki czynnik, myślę, że zapalny wręcz, czyli albo na tą informację o tym, że jest delegacja i kolejny projekt w innym mieście reagujesz w taki sposób, że płoniesz po prostu, bo tak bardzo kręci cię to, że będziesz za chwilę mógł popracować w tym mieście, zwiedzić je, zobaczyć przy okazji. Albo jest to czynnik taki zapalny, że po prostu od razu płoniesz, jesteś zdenerwowany, bo nie tak się umawialiście, bo ty masz tu rodzinę, bo nie chcesz pracować w delegacjach. To jest też taki bardzo ważny aspekt, o którym też nie powiedziałem. Tak czy inaczej zachęcam właśnie do tego, żeby spróbować pracy zarówno u generalnego wykonawcy, jak i u podwykonawcy. Są to zupełnie różne tryby pracy, jak dla mnie. Oczywiście mówię tutaj bardzo subiektywnie. Dlatego zachęcam Was, próbujcie, nie przywiązujcie się aż tak bardzo na początku do danej firmy. Jeżeli faktycznie będzie tak, że od samego początku traficie do firmy, która będzie Wam odpowiadała w 100%, to oczywiście można w niej pracować długimi latami. Aczkolwiek też ciężko moim zdaniem powiedzieć, że firma odpowiada nam w 100%, jeśli pracujesz tylko w tej firmie. Tak więc warto mieć ten obraz. Zawsze warto też podchodzić do tego pożegnania czy rozstania z daną firmą na zasadzie takiej, że nie palimy mostów, czyli po prostu mówimy o tym, że chcemy zdobyć jakieś inne doświadczenie, rozwinąć się w innym kierunku, a zawsze wtedy jest szansa też, żeby dalej z tą firmą w przyszłości współpracować, czy do niej wrócić. Jeżeli stwierdzicie po tych próbach kolejnych, że faktycznie w tej pierwszej firmie było zdecydowanie lepiej, ale warto moim zdaniem próbować. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o ten odcinek w tej tematyce generalny wykonawca kontra podwykonawca. A na koniec oczywiście w nawiązaniu do tego, co sobie zaplanowałem, będzie bonus w postaci pytania z Instagrama. Tak więc mam tutaj pytanie. Aszki pyta, projekt a wykonawstwo, jakie zmiany najczęściej wprowadza się na budowie? Z mojego doświadczenia wynika, że te zmiany, które są wprowadzane, najczęściej wynikają z jakichś optymalizacji kosztów. Czyli po prostu wykonawca zwraca uwagę na to, że projekt zakłada pewne rozwiązanie, ale taniej będzie wykonać coś w inny sposób. No i tutaj taki przykład, którym się posłużę, to zmiana typu stropu, czyli w projekcie mamy powiedzmy strop monolityczny, a wykonawca chciałby zaoszczędzić na szalunkach, na czasie i zmienia ten projekt na strop prefabrykowany, chociażby typu filigran. Oczywiście to jest zmiana, która wymaga akceptacji przez projektanta, także sporządzenia nowego projektu konstrukcyjnego dla tego stropu, ale z mojego doświadczenia wynika, że właśnie zmiany wprowadzane w projekcie nie wynikają z takiego podejścia, że wykonawca ma jakieś widzimisię, tylko po prostu jest to czysta kalkulacja ekonomiczna.
No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca. Dziękuję Wam bardzo za subskrypcję, za pozytywne komentarze, za polubienia, zarówno na platformie Spotify, jak i na YouTubie. Słuchajcie, subskrybujcie, zachęcam do tego. Ci, którzy nie wiedzą, możecie mnie oczywiście również zaobserwować na Instagramie, tam znajdziecie mnie jako Dziennik Kierownika. No i cóż, do usłyszenia.